Szczerze mówiąc, sam, sam się zastanawiałem, jak odpowiedzieć, czy ja jestem gotowy, czy nie. Bo trochę się tak czuję wakacyjnie, nawet ubrałem się troszkę. A widzieliście, jak poleciałem od razu naprzód? Jak widzicie mnie, że tak gonię, to znaczy, że mam kłopoty w swoim życiu. Kiedyś, jak jeszcze byłem w swojej społeczności da, dawnej, tej, tej pierwszej, którą miałem w Białej Podlaskiej, to starszy pastor Piotr opowiedział mi, że on zauważył pewną prawidłowość, że ludzie, którzy mm, e, na początku siadają na pierwszych miejscach, później po środku, a później na końcu, to znaczy, że e, zaczynają coraz bardziej wątpić w Boga i w Jego Bożą pomoc. Zaczynają się przemieszczać, coraz bardziej tak sceptycznie i tak dalej. Ale wiecie, i tak pomyślałem sobie, nie wiem, czy tak jest, to pewnie troszkę zależy od człowieka, jak tam reaguje. Ja jak, e, jak mam kłopoty, to wiem, że rozwiązuje kłopoty tylko Bóg. I dlatego, a ponieważ jestem trochę mruk taki, wiecie? To znaczy, nie? No, nie wiecie, pastor mówi, że nie wie, ale słuchajcie, ja siebie znam już tyle lat, nie powiem ile, bo każdego dnia na nowo się odnawiamy, nawet jak włosy zaczynają przeczyć tej prawdzie, ale to jest jednak prawda. Kochani, ja wiem o Bogu, który naprawdę jest przedziwnym Bogiem. I wiem, że chociaż jestem mrukowaty, no dobrze, w moich oczach jestem mrukowaty, to muszę lgnąć do Boga i do, do was. Bo samemu żaden człowiek się nie ostoi. Bez Boga sobie nie dajemy rady, ale tak jest jakoś tak, że Bóg od czasu do czasu przypomina nam, że On w naszym życiu chce działać przez różne członki ciała Chrystusowego. Nie tylko bezpośrednio, że coś odbierzemy, że usłyszymy, że Bóg mówi, bo Bóg mówi do nas, że przez sen coś nam przekaże, ale działa w różnorodny sposób, przez te świadectwa, przez kazania, przez pieśni, słuchajcie, przez zwykłe rozmowy i telefoniczne, i internetowe. On działa. Działa przez innych ludzi, łączy nas w jedno ciało. A dzisiaj opowiem wam o człowieku, który ukryje go pod imieniem Michał. Zaraz zrozumiecie, dlaczego go ukrywam. Wtedy, kiedy poznaliśmy, opowiedział mi swoją historię. Ludzie mają różne ambicje w swoim życiu, prawda? Chcą mieć dobre ambicje czasami, mieć dobrą rodzinę, dobrą pracę, mm, zaspokojone potrzeby swoich bliskich, nawet innym dopomagać. Ale Michał miał tylko jedną ambicję, wiecie? Od dzieciństwa. Być najlepszym kieszonkowcem w całym kraju, w Polsce.
I uczył się, słuchajcie, każdej rzeczy można się nauczyć. Był niewysokiego wzrostu, więc warunki miał właściwe, słuchajcie. E, nie wiem, czy to jakoś to oficjalnie się nazywało, ale mówi, uczył się naprawdę. Związał się z ludźmi, którzy byli dobrzy w tym fachu i krok po kroku zaczął, słuchajcie, naprawdę przodować w tej umiejętności. Nie wiem, czy spotkaliście się kiedy z kieszonkowcami. Ja spotkałem. Tak, tak, tak zachachmęcą sprawę, zrobią sztuczny tłok, jakąś akcję, że, że człowiek nawet nie wie kiedy, a stracił portfel. Nawet prorocy tracą portfele, bo wiem, że Rysio Krzywy też kiedyś stracił. I słuchajcie, rozwijał się w tym fachu bardzo mocno. W pewnym momencie, słuchajcie, stworzył własną szajkę i zaczęli jeździć po Polsce. I tutaj, po całej Polsce, słuchajcie, wszędzie mieli sukcesy. On był tak dobry naprawdę, że uważał, że nigdzie nie wpadnie. Ale nadszedł taki dzień, że wpadli. Nawet nie przez jego błąd, bo to nie jego błąd, ale inna osoba zawiodła i ktoś go tam wydał i tak dalej. Trafił do więzienia. Do jednego więzienia, do drugiego. Na pewnym etapie wzniecił nawet bunt w tym więzieniu, słuchajcie. Uznawa- zaczął być uznawany za niebezpiecznego człowieka. Niewysoki, ale zadziorny, słuchajcie. I z wielką ambicją. Nie mógł tej ambicji realizować już. I zaczęły do niego docierać te negatywne e, skutki e, podążania za tą ambicją. Że można siedzieć i można być zapuszkowanym na wiele lat. A tam nie jest rozkoszy, tam jest smutek. I zaczął planować samobójstwo. Powiedział, mam podłe życie. I nic się nie zapowiada, że będzie inaczej. Jedyne wyjście samobójstwo. I słuchajcie, ale postanowił, postanowił jedną rzecz zrobić przed samobójstwem. Wszystko zaplanował, ale jedną rzecz postanowił zrobić. Postanowił udowodnić, że Boga nie ma. I ponieważ ludzie mówili mu o Bogu i pokazywali, że jest Boża Księga zwana Biblią, to on postanowił wykazać, wypunktować wszystkie sprzeczności w Biblii. I dzień po dniu, po kilkanaście godzin, a miał dużo czasu, zaczął czytać Biblię i wypunktowywać sprzeczności. I zapisywał pierwsza kartka, druga, trzecia, mnóstwo sprzeczności. I słuchajcie, ale wpadł w rytm czytania. Ludzie myśleli, że zwariował. Ci, którzy siedzieli razem z nim pod celą, tak jak się mówi, to myśleli, że postradał zmysły, bo oni tam, wiesz, w karty, wiadomo, różne gadki, a ten czyta Biblię i wypunktowuje. Ale on chciał popełnić samobójstwo i chciał mieć czyste sumienie popełniając samobójstwo, bo przecież Boga nie ma. Bo przecież wszystko, co, co, co wynotował, świadczy o tym, że Boga nie ma.
I słuchajcie, czytał, czytał drugi raz. I nie wiem, czy trzeci chyba. I nagle, słuchajcie, będąc szczerym przed sobą, musiał zacząć wykreślać. Punkt po punkcie zaczął wykreślać te sprzeczności. Dlatego, że pozorne sprzeczności, które zanotował jako sprzeczności, były tłumaczone przez inne miejsca. I jak czytał jeszcze raz, jeszcze raz, to kolejne rzeczy zaczynały być wykreślane. I doszedł do miejsca, gdzie wszystkie wykreślił sprzeczności. I powiedział, jest Bóg. Jest Bóg. Prawdziwy Bóg. A dlaczego ja mam takie podłe życie? I przyszła mu taka myśl, bo żyłeś bez Boga. Myśl tłumacząca wszystko. Ale jak żyć z Bogiem? Miał tylko jeden pomysł na to. Wiecie, nie pójdzie na spacer, na rybki nie pójdzie. A tak, a, a propos rybek, myślę, że to jest dobra metoda, Boża metoda na ewangelizację. <laughs> Może, słuchajcie, założymy klub wędkarski taki zborowy, co, bracie pastorze? I wszyscy kupimy sobie pompy, żeby ćwiczyć wiarę. I wszyscy zaczniemy pisać roczne sprawozdania. Kochani, on miał tylko jeden pomysł. Michał miał jeden pomysł. Wszedł na swoje łóżko, takoje tak zwane, nakrył się kocem i zaczął błagać Boga. Zaczął nazywać grzechy po imieniu. Zaczął go przepraszać. I zaczął prosić, żeby dane mu było życie z Bogiem. I podczas tej nocy, słuchajcie, nagle stało się coś, że nagle poczuł się zupełnie inaczej, że nie ma ciężaru grzechów. Jest radosny. Nie przespał tej nocy nic. Całą noc już później radośnie roz, rozmawiał z Bogiem, podśpiewywał. Jak wstał z, z, z łóżka, podszedł do kumpla i powiedział, ty wiesz, że się musisz na nowo narodzić? Ten współwięzień, jak spojrzał na niego, myślał, zwariował już całkiem. Od tego wielkiego czytania, słuchajcie, Bóg w nocy narodził człowieka. Bóg w nocy narodził człowieka. Ale najpierw ten człowiek zobaczył, że są tylko pozorne sprzeczności, tylko są rzeczy trudne do zrozumienia. I dzisiaj, słuchajcie, w tym wakacyjnym nastroju chciałbym wam powiedzieć, że warto szukać wytłumaczenia dla tych rzeczy trudnych. Warto podążać śladem tego człowieka. Dzisiaj, słuchajcie, Michał jest pastorem. Jeździ e, do, do różnych więzień. Głosi Ewangelię i w kościele, i na zewnątrz, na ulicy. I jeździ bezpośrednio do, do więzień, żeby rozmawiać z tymi ludźmi, żeby opowiadać o żywym Bogu, żeby opowiadać, że Biblia jest cudowną księgą. Ja, słuchajcie, chciałbym i was, i siebie zachęcić, żeby potraktować Biblię jako żywą księgę. Wtedy, kiedy ją czytamy naprawdę z takim nastawieniem, że spotkam się z żywym Bogiem, że On mi coś pokaże. Bo można czytać, czytać Biblię z różnym nastawieniem, naprawdę. Można być przymulonym. Ja wielokrotnie byłem taki przymulony, smutno mi, ciężko mi w życiu. Teraz też przechodzę trudne rzeczy. Ale wierzę, słuchajcie, że Biblia jest niesamowitą księgą. I, e, i Bóg jest w stanie podsłaniać każdemu z nas wielkie skarby. Ja kiedyś, pamiętam, byłem w wojsku i tam w wojsku usiłowano mnie na siłę zapisać do jakiejś komunistycznej organizacji. To były jeszcze lata osiemdziesiąte, słuchajcie, zapisywano. Ten dowódca plutonu postawił sobie za ambicję, też miał ambicję. Jego ambicja polegała na tym, zapisać każdego żołnierza mu podległego do tej komunistycznej organizacji. I na początku e, e, kusił wycieczkami i tak dalej, później straszył, a później na indywidualne rozmowy zaczął nas brać. I ludzie zaczęli pękać na etapie indywidualnych rozmów. Jak mnie wziął, to powiedział, że ty to się musisz zapisać, bo ty jesteś pomocnikiem, byłem dowódcy plutonu. I ponieważ wiedział, że jestem chrześcijaninem, zaczął się wyśmiewać z mojej wiary. Mówi, wierzysz takie bzdury. Wierzysz takie bzdury, że, że my jesteśmy po prostu o tak. Wziął Bóg trochę gliny, błota, trochę ziemi, poulepiał nas, poformował e, i co? Tak, tak z, z błota, z gliny, z ziemi? Człowiek? I wtedy nie umiałem mu powiedzieć. I wyszedłem z wojska, słuchajcie, a, a nawias, nawiasem mówiąc, nie zapisał mnie. Wszystkich zapisał, oprócz dwóch osób, które się właśnie nawróciły, czyli ja i jeszcze mój e, kolega ze studiów, który też się e, nawrócił, który przyjął Pana Jezusa. Tylko Bóg był w stanie zachować człowieka w tej sytuacji. Wszyscy pękali, bo wszyscy, e, wszyscy byli zagrożeni. Straszył różnie. Mnie straszył, że jeśli się nie zapiszę, to namówi prostytutki z tego miasta, gdzie mieliśmy z wojsko, że napiszą list do mojej żony, że ja się szlajam z nimi. Wiecie? I mało tego, żeby mnie jeszcze bardziej pogrążyć, żebym trafił do, do specjalnych służb bezpieczeństwa w obrębie wojska, powiedział, że podrzuci mi do łóżka ulotki konspiracyjne. W wojsku takie rzeczy są absolutnie. Wtedy jeszcze, wiecie.
I wiedział, wiedziałem i powiedział, to jest pewne. Mało tego, dowódcę politycznego jednostki wziął, we dwóch mnie straszyli. I pękłbym na pewno, gdyby nie łaska Boża w Panu Jezusie, gdyby nie Boże oddziaływanie, nie zrobił nic, nic co, co groził, bo Bóg jest mocniejszy. Ale, kochani, jak wyszedłem z wojska, to Bóg przemówił do mnie przez zwykłe jakieś tam popularno-naukowe pismo, czy nawet gazetę. Pokazał mi, że naukowcy zastanawiali się, słuchajcie, e, sprawdzili istotę budowy ciała, organizmu ludzkiego i stwierdzili, że to jest, słuchajcie, akurat to są wszystkie pierwiastki, które mamy w ziemi. Nasze, nasze ciało to jest ziemia. To jest ziemia ukształtowana przez Bożą myśl, Bożą mądrość i ten oddech, który przyszedł potem, Duch Boży przyniósł nam życie. I widzimy, słuchajcie, że Biblia w sposób bardzo taki mm, obrazowy daje pewne bardzo głębokie informacje. Mówi tutaj, słuchajcie, ludziom, którzy się nie znają, nie są naukowcami, że twoje ciało to jest ukształtowane z tego wszystkiego, co jest w ziemi. I później powtarza to, z prochu powstałeś i, i w proch się obrócisz, mówiąc o ziemi, ale duch idzie do Pana, słuchajcie. Duch jest niezniszczalny. Więc widać, że pewna ukryta informacja, bardzo głęboko i człowiek nie jest w stanie sam zobaczyć. Bóg musi cię poprowadzić. Ale ty musisz być trochę jak Madzia. Jak Magda jak opowiadała, ona dostała pewną rzecz, miała świadomość, że ten sen coś w sobie ma. Czy tak, Magdo, było? Że to może być od Boga. Słuchajcie, takie rzeczy nie tylko w snach. Mamy, słuchajcie, w Biblii wiele takich rzeczy. To są rzeczy od Boga. Tylko pewne rzeczy nam się nie zgadzają. Pewne rzeczy, zapamiętajmy te rzeczy. I zacznijmy dyskutować z Bogiem. Zacznijmy być odkrywcami skarbów. Druga rzecz, słuchajcie. Nie będę czytał, bo obiecałem pastorowi, że tylko kilkanaście minut będę mówił. Ale pamiętamy, w pewnym momencie, zdaje się, w szóstym rozdziale Bóg mówi, postanawiam, że czło, życie człowieka będzie trwało sto dwadzieścia lat. Bo pamiętamy, słuchajcie, ile lat e, żyli. Pamiętamy, ile, kto najwięcej żył? Oj, nie. Okej, ile? dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Ktoś tam sprawdzi, prawda? Ja zapamiętałem dziewięć, dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Adam chyba dziewięćset trzydzieści? Chyba jakoś tak. Ale tyle lat żyli, słuchajcie. Nawet Abraham sto siedemdziesiąt pięć. Ale tutaj nagle Bóg mówi, ej, postanowiłem. Uwarunkowań nie będziemy, po prostu Bóg postanowił. Życie człowieka nie będzie trwało więcej, tylko sto dwadzieścia lat.
Właśnie. To też jest dużo, jak patrzymy na, teraz, na obecne. Ale i, i można się zastanawiać, to nieprawda. My widzimy, że to w innym miejscu Biblia mówi, jak damy radę żyć siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt lat, to dobrzy jesteśmy już na tej ziemi, nie? Tak średnio. Czasami się słyszy dziewięćdziesiąt i tak dalej. Ale my wiemy, że mamy życie wieczne, jak odchodzimy. Ale znowu gdzieś przeczytałem, okazuje się, że znowu naukowcy przebadali organizmy ludzkie i okazali się, okazało się, że gdyby nie negatywne uwarunkowania różne zewnętrzne, to organizm ludzki jest obliczony na ile, zgadnijcie? sto dwadzieścia lat. Dokładnie. Posprawdzali różne rzeczy. Słuchajcie, ta chemia, te stresy wszystkie i tak dalej, to, to są nieprzyjaciele współcześni bardzo atakujący. Ale Biblia jest precyzyjna. Bóg jest precyzyjny i zawiera swoje skarby naprawdę w bardzo prostych słowach. Jedno zdanie. Tu musi, iluż to naukowców musiało badać te rzeczy, które ty możesz wziąć w Biblię i przyjąć przez wiarę, a jeszcze prosić Boga, żeby ci wytłumaczył, jak ci, ci się coś nie zgadza. Ale słuchajcie, jest więcej rzeczy. Jest więcej rzeczy, które musimy zrozumieć od Boga, bo inaczej chodzimy albo się boimy. Mm, na przykład w, w, w Mateusza jest powiedziane, nie będę czytał, bo obiecałem pastorowi, że będę mówił tylko kilkanaście minut. Pastorze, złamałem, ile jest? Kilkanaście, jeszcze jest, dziękuję za miłosierdzie. Pastorze, jest kilkanaście minut, przejmujemy przez wiarę. Kochani, jest powiedziane, że jeśli patrzysz na kobietę i pożądasz ją, to już cudzołożyłeś. I lepiej ci weź ten nóż kuchenny, taki wystarczająco duży, wstaw tutaj w oczodół i chlup i daleko od siebie. A? A jak cię ręka gdzieś ciągnie w złą stronę, co, co masz zrobić? Pokażcie, pa, bracie pastorze, to ty nikt... <laughs> Wojtku.
Ja już mam.
Okej. Słuchajcie, ja się przyznaję, że nie miałbym obu rąk i obu oczu. Też pewnie musiałbym obciąć, bo czasami śpieszyły do złego. Ale jak przyszedł lockdown, jak musiałem siedzieć w domu, słuchajcie, postanowiłem sobie, że muszę, ponieważ mam więcej czasu, więcej czasu, siedzę w domu, czas na szukanie Boga i czas na dopytywanie się Go, co On miał na myśli. Mam, znamy takie twierdzenie, co poeta miał na myśli. Biblia to jest coś więcej niż poezja. To jest żywa księga, której nie, nie potrafimy zrozumieć bez relacji z Bogiem. I zacząłem się go dopytywać między innymi o ten fragment. Wiecie, co mi powiedział?
Jak zapytałem się go, wyciszyłem, powalczyłem o to, bo to, no wiecie, pęd życia. Najpierw się wyciszamy, najpierw pytamy, wyciszamy się. Szukamy Boga, co nam odpowie na nasze wołanie. Jesteśmy jak Habakuk. I jak się wyciszyłem, zobaczyłem obraz przedstawiający ogrodnika. Ogrodnik szedł i miał ogród i zasiewał, miał przed sobą taką chustę jakby z nasionami, różne te nasiona, szedł i wysiewał. Różne te nasiona były. On swój ogród obsiewał tymi nasionami, które miał przed sobą. Szedł przed siebie, ale ogrodnik miał dzieci, o takie małe jakieś. Pamiętało mu się to przy, przy nogach gdzieś tam, kręciło, szarpało go gdzieś tam i od czasu do czasu podjadało jeszcze te nasionka, które miał. I ogrodnik szedł uśmiechnięty, nie miał, nie, nie miał im tego za złe, ale w pewnym momencie dziecko jedno wyciągnęło takie właśnie jedno czarne nasionko, wzięło do buzi, rozgryzło i ja. A! Ogrodnik się uśmiechnął i powiedział, bo te nasiono, te ziarenko nie można spożywać w tym stanie. Należy wrzucić do ziemi, podlać, poczekać, ono przyniesie moment, gdzie wyrośnie roślinka i ona będzie miała dobre owoce. I Bóg mi wytłumaczył. Te słowo o wydłubywaniu i obcinaniu jest tym nasionkiem. Jest to słowo Boże, jest to nasienie Boże. Ale jak zaczniesz rozgryzać, mędrkować i zaczniesz próbować robić, e, obcinać sobie koniuszki palców na, na przykład, nie? Wojtek, ty to od palców zacząłeś? Okej, żartuję, żartuję, żartuję. Słuchajcie, my wszyscy wiemy, że to musi być coś inaczej. Bóg wytłumaczył, te słowo jest do włożenia do naszego serca i do podlewania w modlitwie. Niech przynosi, kiedyś przyniesie, ponieważ wierzymy, że to jest, wypowiedział Bóg, to jest coś dobrego. Ono działa w nas. Ono powoduje, że zaczynamy tracić naturalną chęć do złych rzeczy. Ono działa w po przyjęcie przez wiarę. I jeszcze na koniec, nadal mamy kilkanaście minut. Czy usłyszę amen? Jeszcze. Bracie pastorze. Kochani, jedna rzecz. Z Bogiem można mieć wielkie przygody wtedy, kiedy człowiek się, człowiek naprawdę krąży wokół Jego słowa. Ja chciałbym, słuchajcie, żeby to, co mówię, posłużyło do tego, żebyśmy krążyli do, dookoła Niego z tym słowem, które... Żeby to nie było tak, że odhaczyliśmy, przeczytałem kilka rzeczy, ale żeby przeżywać i na rybkach, i bez rybek. Żeby przynosić do Boga, dopytywać się i oczekiwać, że będzie mówił. Niech mówi, niech wybiera kanały komunikacji. Niech mówi do was, no nas, przez pastora, przez kazanie.
Nawet przez osła, nawet, słuchajcie, niech mówi przez zwykłe gazety, ale niech nam odsłania skarby Królestwa Bożego ze, ze Starego i z Nowego Przymierza. Niech odsłania te rzeczy, niech zaczną być, słuchajcie, częścią nas. Póki czas, póki żyjemy. Wiemy, że ludzie odchodzą. Teraz jest czas na poznawanie Boga. Był taki czas, że naprawdę ja czytałem, czytałem bardzo, szukałem Boga. E, myślę, że muszę się wam przyznać, że teraz wyznaję to jako, jako grzech. Słabiej szukam Boga. Gorzej, bardziej e, przeżywam te trudne sytuacje, które, które w pracy mam i e, nie jestem tak zaangażowany, taki gorący, żeby, żeby szukać, do, żeby pukać do, do, do Boga, żeby mi tłumaczył. Potrzebuję was, żeby, żeby i wyznać to jako słabość, grzech, ale też żeby mieć Bożą pomoc. Ale był taki czas, kiedy bardzo szukałem. I kiedy, słuchajcie, wtedy, kiedy siedziałem sobie, czytając Biblię, kolejny raz, kolejne, kolejne czytanie Biblii, słuchajcie, bez napięcia, nagle Bóg wstrzelił mi strzałę światła. Weszła z prawej strony, taka bardzo, hmm, średnica około dziesięć centymetrów. Przeszła mi przez głowę, wiem, że to dziwnie brzmi, ale tak naprawdę było. Przeszła mi przez głowę, wyszła z drugiej strony, światło wyszło. Wstrzelił słop, snop, snop światła wszedł w moją głowę, przeszedł przez głowę, czułem, jak przechodzi i wyszedł z drugiej strony. Jak przechodził przez głowę, to w środku, według mnie opadło, w środku, w moje wnętrze opadał jakby złoty pył. Ale złoty pył, jak opadał, to przyniósł mi zrozumienie tego fragmentu. A czytałem ósmy rozdział, e, ósmy rozdział Ewangelii Marka. Ósmy rozdział, który ja rozumiałem zawsze. Ósmy rozdział, część, ta część, która mówi o uzdrowieniu ślepca z Betsaidy. Że był człowiek, którego uczniowie przyprowadzili do Pana Jezusa. On był ślepy, ślepy od urodzenia. Jak tylko ślepy można być. I Pan Jezus, jak zobaczył, że został przyprowadzony, wziął go za rękę. Pastorze, dasz mi rękę? Ja wiem, że ty jesteś ślepy. Gdyby był Panem Jezusem, to, to on się zachował tak. Różnie Pan Jezus uzdrawiał, prawda? Ale tym razem jakoś dziwnie działo. Wziął i zaczął go prowadzić. I wyprowadził go, pastorze, idziemy. Tak, jeszcze, jeszcze mamy troszkę luzu. Wyprowadził go poza wioskę. Powiedzmy, że tu jest wioska, przepraszam. Wyprowadził go poza wioskę. I tam dopiero, co zrobił? Jak uzdrowił? Przepraszam, już nie będę, nie będę, wprawdzie masz okulary. Słuchajcie, napluł mu na oczy i nałożył dłoń. I zapytał się, co widzisz? A człowiek odpowiedział, widzę ludzi. I widzę, że chodzą i wyglądają jak drzewa.
I Pan Jezus jeszcze raz nałożył swoje ręce i człowiek zaczął widzieć normalnie. A Pan Jezus powiedział mu jeszcze jedną, jak się później okazało, jak mi Bóg mi wytłumaczył, bardzo ważną rzecz. Tylko do, do wioski nie wracaj. Kochani, i zawsze to rozumiałem, że Bóg uzdrawił, uzdrowił w dwóch etapach. Usunął jedną, jeden problem przy, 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 przy tym napluciu i nałożeniu dłoni, a za drugim razem nałożył jeszcze raz ręce, tak jak my się czasami po raz drugi modlimy, i nastąpiło całkowite uzdrowienie, usunięcie tej drugiej przeszkody. Ale światło i ten złoty pył miało inną informację. Odsłaniało głębokie rzeczy Królestwa Bożego. Odsłaniało, opowiadało e, właściwe znaczenie tego fragmentu. I miało w sobie informację, że to nie podwójne uzdrowienie. Pan Jezus nie musiał dwa razy walczyć, ale opowiedział w sposób obrazowy, kim jest dla świata, dla ludzi. Wtedy, kiedy przeprowadzili ludzie tego człowieka do Pana Jezusa, jest to przypowieść, że wszyscy ludzie na całym świecie rodzą się ślepi. Grzech przyniósł ślepotę, zerwał relację z Bogiem, zerwał możliwość oceniania rzeczy w swoim życiu, w życiu innych ludzi, całkowicie dla każdego człowieka. Ale przyszedł ratunek w Jezusie Chrystusie. I wtedy, kiedy Jezus jest głoszony, my jesteśmy przyprowadzani, niekoniecznie fizycznie, ale w duchu przyprowadzani do Pana Jezusa. I zauważcie, co się dzieje. Wtedy, kiedy jesteśmy przyprowadzani, kiedy Ewangelia jest nam głoszona i Waldek głosi na przykład Ryśkowi, Rysiek, jest ratunek w Panu Jezusie, tylko uwierz w Niego, złap się. Wtedy, kiedy Wojtek mówisz yy, swoim znajomym, to ta osoba jest przyprowadzana do Pana Jezusa, ale wtedy odpowiedzialność za resztę akcji jest przenoszona z tej osoby na Pana Jezusa. Pan Jezus bierze każdego z nas przyprowadzonego do, do siebie za rękę i wyprowadza go poza wioskę ludzkich poglądów. I mówi, to nie tak, jeszcze nie wiesz jak, ale to nie tak, jak oczy widzą, jak ludzie mówią. Jest inaczej. I mówi do ciebie indywidualnie. Prowadzić taką osobę indywidualnie za rękę. Wziął kiedyś ciebie, Moniko, za rękę. Wziął, prowadził cię. To, że tu jesteś, to, że jesteś osobą wierzącą, to, że nam pięknie usługujesz. To nie to, że ta osoba. Osoba ci mówiła o Panu Jezusie, ale Pan Jezus wziął z miłością twoją rękę i wyprowadził cię poza wioskę ludzkich poglądów na temat życia, na temat Boga. Ale na tym się nie kończy. Bo wtedy, kiedy Bóg nas wyprowadza w Panu Jezusie, Było nałożenie rąk. Pamiętamy ten obraz? To znaczy Duch Święty z wysokości przez imię Pana Jezusa, przez Pana Jezusa zaczyna stępować na nas. I to, że zostało naplute w oczy człowieka, to oznacza, że i na nasze oczy ślina Słowa Bożego została wyłożona. Słowo Boże zaczęło wchodzić do nas. To, co wychodzi z ust Bożych, każde słowo zaczęło działać w naszym życiu i nastąpiło nowe narodzenie. I ten człowiek zaczyna widzieć, ale zaczyna widzieć jak? W sposób duchowy. Widzi, słuchajcie, ludzi, postrzega jako drzewa, dlatego że Bóg w sposób duchowy tak patrzy na ludzi. Między innymi wielokrotnie w Biblii jest powiedziane o cedrach Libanu na przykład. To są ludzie. I mało tego, ten sam Pan Jezus, ten Pan sam Jezus, nie człowiek, tylko Pan Jezus jeszcze raz sprawia, że Duch Święty wstępuje i usuwa przez Ducha uzdrowienia chorobę materialną. Szukajmy Boga, słuchajcie. Skończyło się kilkanaście minut, może trochę przepro- przepraszam, wyznaję i tą słabość, ale wierzę, że to jest bardzo ważne dla mojego życia, żeby odzyskać ten wigor szukania Boga w Jego Królestwie, w Jego Słowie, żeby umieć zrozumieć głębokie rzeczy Boże, droga Boża. Kiedyś, słuchajcie, miałem taki obraz, że jest niebo i ja chodzę pod tym niebem, ale niebo ma swoje drogi, inne niż te drogi ludzkie. I po tych drogach chadza Bóg. Ale jak, jeśli znam te drogi Boże, to chadzam dokładnie, dopasowuję swoje życie tak, żeby chodzić pod niebem, ale pod tymi drogami, gdzie chodzi Bóg. Nie tu, bo tutaj Boga nie ma, On tam nie chodzi, ale tu, bo tu jest droga, to ja wiem. I jak tu jestem, to Bóg wyciąga rękę i daje mi rzeczy do przekazania dla innych ludzi. I dla mnie też. Jest czas, słuchajcie, naprawdę, żebyśmy naprawdę się obudzili, tak jak Sławek przekazywał nam, do głębokiej relacji z Bogiem. Pomogli sobie nawzajem. Ja pierwszy mówię, przesiadłem się, bo potrzebuję waszej pomocy, modlitwy, wiary, ale wierzę, że i wy potrzebujecie, żeby nie chodzić zamulonym, żeby żyć z Bogiem, żeby z Nim omawiać, oczekiwać, że On będzie skarby swoje objawiał dla każdego z nas. Skarby głęboko schowane i to tylko On musi objawić. Niech tak się stanie w życiu i waszym, każdego z nas. I to na chwałę Bożą, żeby później móc wyjść i głosić Ewangelię, przyprowadzić do Pana Jezusa, tak jak, e, tak jak ten ślepiec był przeprowadzony, żeby kolejnych ludzi Pan Jezus narodził na nowo, żeby kolejni byli uzdrowieni. Niech to na chwałę Ojca w niebie przez Pana Jezusa będzie. Amen.